W opowieściach, które opowiadamy sobie o sobie, zwykle stawiamy się w roli bohatera, w roli tej osoby, która wyrusza w jakąś podróż i mierzy się z różnymi przeciwnościami. Spotyka mistrza, popada w rozpacz, podnosi się z rozpaczy z nową siłą i też z pokorą i ze zrozumieniem nowych okoliczności albo tych okoliczności, które wymagają zmiany. Dokonuje tej zmiany, podejmuje wyzwanie mierzenia się z przeciwnością, żeby nie powiedzieć z przeciwnikiem, zwycięża i wraca w chwale. To wyobrażenie, które pojawia się w kulturze, jest treścią wielu opowieści. Natomiast to, co dla mnie jest istotne w byciu z innymi ludźmi, w ich podróżach, to to, że ja nie jestem bohaterem ich historii.
Nie bój się ognia i nie bój się gwiazd.
Ja nie wyruszam z nimi i ja z nimi nie idę. Spotykam się z nimi na ich drodze. W jakimś momencie, w którym takie spotkanie jest mniej lub bardziej oczywiste i mniej lub bardziej potrzebne. Natomiast w wielu tych sytuacjach jestem tylko towarzyszem na chwilę. To chwilowe towarzyszenie nie musi łączyć się z długą relacją i z długim hmm, powiązaniem tych ścieżek. Czasem jest tak, że hmm, to połączenie jest y, uciążliwe. Albo dla mnie, albo dla tej drugiej osoby, albo w ogóle dla nas. I myślę sobie o tym, że mm, czasem też jest ono rozwijające, jest dobre, jest potrzebne, jest y, hmm, chwalebne. Ale wcale nie oznacza, że musi trwać. Natomiast to, co mnie najbardziej ostatnio zastanawia, to to, że przyjęcie takiej roli bycia tylko kimś, kogo się spotyka na swojej drodze, powoduje, że możemy zatracić swoją historię o sobie jako o bohaterze. Gdyż dla wielu osób jesteśmy tylko elementem drogi, figurą, e, narzędziem.
I to wcale nie znaczy, że trzeba przekonywać ludzi dookoła siebie, że jest się podmiotem, że jest się ważnym, że jest się, no właśnie, bohaterem na swojej własnej ścieżce. To nie innych trzeba do tego przekonać. To w sobie trzeba zachować tą e, gotowość i tą e, pewność, że to, co mnie spotyka, to moja własna historia. Mimo tego, że dla wielu osób nie jestem bohaterem. I wiele osób nie dostrzega w nas, uczących, pomagających, e, tego, że jesteśmy bohaterami. Bohaterami swojej historii. Nawet nie chodzi o to, że pełnimy jakąś niesamowitą funkcję dla nich, ale że jesteśmy bohaterami. Że mamy swoje własne opowieści. Bardzo często jest tak, że żeby to zobaczyć, żeby tego doświadczyć, trzeba odejść od własnej historii. Opowiedzieć sobie coś, czego na swój temat sobie zwykle nie mówimy. Udać się w jakieś takie miejsce, w którym mm, możemy coś przeżyć od początku do końca. Przeżyć jakąś drogę. I dzięki temu przeżyciu doświadczyć tego, że ja sam dla siebie mogę być bohaterem. I często ta moja droga wiedzie przez spotkania z osobami, dla których e, jestem tylko hmm, elementem drogi. Chwilowym współtowarzyszem. Czasem dzieje się tak, że ci współtowarzysze e, zostają z nami, że naginamy swoje ścieżki tak, e, żeby wspólnie iść razem. Natomiast to nie jest konieczne, żeby czuć, że jest się bohaterem swojej własnej historii. Myślę też, że mm, to doświadczenie e, nie bycia bohaterem uczy nas tego, że nie trzeba dokonywać rzeczy przełomowych codziennie. Że nie codziennie trzeba zapaść się w rozpacz, albo nie codziennie trzeba ocalić świat. Wystarczy y, mierzyć się i nie ustawać w drodze. I zakładać, że osoby, które spotykamy, te, które nas wspierają, te, które są dla nas źródłem wyzwań, żeby nie powiedzieć problemów, że te osoby też są bohaterami swoich historii. Ale nie jako bohaterowie pojawili się na naszej drodze. Wydaje mi się, że ta wizja poszukiwania bohatera Oddala nas od tego, że jesteśmy wszyscy w drodze, że jesteśmy wszyscy w poszukiwaniu i że jesteśmy wszyscy w, hmm, no właśnie, w takiej możliwości doświadczania drogi i nie patrzenia na nią z perspektywy wspaniałego końca, tylko z perspektywy miejsca, w którym jesteśmy. Rozglądania się tego, jak wygląda okolica, jak wygląda to, co dzieje się w nas, w tej okolicy, no i co z tej okolicy zabierzemy z powrotem do miejsc, z których wyruszyliśmy. Mówię o tym dlatego, że pojawiła się taka propozycja, abym opowiedział o drodze bohatera. Natomiast poruszyło mnie to, jak bardzo nie chcę, jak bardzo unikam patrzenia na siebie jak na bohatera, jak bardzo unikam mówienia o sobie tu, na YouTubie i w różnych innych miejscach, jako o kimś, kto jest bohaterem. Dlatego, że to nie jest ta funkcja, którą pełnię dla osób, które tu to oglądają i słuchają i czytają i tak dalej. To nie chodzi o to, żeby przekonać kogokolwiek na zewnątrz mnie do tego, że jestem bohaterem swojej własnej historii. Tylko chodzi o to, jak wymyślić to spotkanie na drodze, tak żebym ja nie musiał stawać się bohaterem cudzych historii, a tylko kimś, kogo e, spotkało się na drodze i może się go dobrze wspomina. Myślę o tym w kontekście edukacyjnym, ale myślę też o tym w kontekście praktyki psychologicznej, bo e, często traktowanie siebie w kontakcie z drugim człowiekiem jak narzędzie do celu oddala nas od kontaktu ze sobą i od pewnego rodzaju e, głębokiej świadomości tego, kim jesteśmy i co robimy. Do takiego zatracenia się w pracy i w obowiązkach, które w efekcie powoduje, że w którymś momencie musimy przestać, musimy się uwolnić, musimy się wydostać. I albo jesteśmy bohaterem, albo nas nie ma. Podczas kiedy jednym z największych wyzwań jest to, żeby dostrzegać siebie w różnych rolach dla różnych osób i nie doprowadzić do sytuacji przesytu jedną z ról. To trudne zadanie, ale jak myślę sobie o nadchodzącym roku, to ta zmiana ról i ta gotowość do tego, żeby nie wyczerpać się w jednej roli, wygląda jak zadanie, które chciałbym podjąć i chciałbym się przyjrzeć temu, do czego ono doprowadzi. Mam trochę nadziei, że doprowadzi do większego, do większej swobody i do większej sposobności do tego, żeby być sobą. Ale nie wiem. Do zobaczenia.